Ach, te ciemierniki, co one mają w sobie? Alicja klęczy przed nimi, a Lucyna udaje, że jest jednym z nich. A zresztą zobaczcie sami. Zapraszam do oglądania tego odcinka.
Cześć, dzień dobry. Ciemierniki w naszym ogrodzie odgrywają bardzo ważną rolę. Rosną w przeróżnych miejscach, same się wysiewają, krzyżują się, dzięki czemu mamy mnóstwo pięknych, kto wie, być może nawet nowych odmian. No i cieszą nas y, przez wiele miesięcy w roku, dlatego że właściwie są cały czas obecne, kwitną od zimy do wiosny, potem mają piękne liście, są zdrowe, y, a za opiekę odwdzięczają się spektakularnym kwitnieniem. Sadzimy je w kępach, żeby właśnie jeszcze podkreślić ich urodę. I dzisiaj w tym odcinku pokażemy Wam razem z moją mamą Lucyną, jak my dbamy o ciemierniki, jak je tniemy, jak rozmnażamy, jak nawozimy, żebyście i Wy mogli cieszyć się tymi pięknymi kwiatami w swoim ogrodzie. Zapraszamy na ten odcinek.
Zapraszamy.
Mamy kwiecień, ciemierniki są teraz w pełni rozkwitu, no ale właśnie nie zostawiamy ich e, tak zupełnie e, samych sobie. E, coś tutaj teraz, mamo, będziemy działać przy nich.
Tak, musimy im pomóc, żeby, odzys- żeby mogły pokazać w pełni swoją urodę. Zobaczcie, jakie są piękne kępy. A tutaj są, jest biały pełny, jest tam prawie czarny pełny i tak dalej. Ale z, regularność tych kęp i zakłócają duże, stare liście. O, często, gęsto te liście są w plamach. Trzeba je wyciąć. Alicja, przygotowałam ci, weź się, bo ja nie za bardzo, wiesz, ja się nie będę, <laughs> ty od czarnej roboty weź, tam masz podkładkę, tu masz, tu masz nożyce, tnij liście.
Aha, to ja, ja od czarnej roboty, <laughs> dobra. A tutaj też widzę jedno jest. O, dzięki. No a ty powiedz, po co my wycinamy te liście i czemu dopiero my tak późno to robimy?
Tak, tak, tak. Y, możecie zapytać, kiedy te stare liście, które właśnie są takie bardzo brzydkie już, niektóre są nawet martwe, całe w plamach, kiedy je usuwać? Otóż nie podam wam dokładnej daty, ponieważ te liście Szpecą, ale do tej pory spełniały bardzo ważną rolę, mianowicie osłaniały wychodzące z ziemi pąki ciemierników. A wiecie, jaka była e, pogoda kilka tygodni temu. Więc te liście spełniły bardzo ważną rolę, ale kiedy zobaczyłyśmy, że już zaczynają wychodzić młode liście, e, to one się odsłonią, kiedy, kiedy Alicja usunie właśnie te stare. No to właśnie te, to teraz można obciąć, to nie jest za późno. W każdym razie teraz najważniejszym zabiegiem jest ścięcie liści i słuchajcie, broń Boże, tych liści nie dajemy na kompost, ponieważ plamy na tych liściach to jest y, choroba grzybowa charakterystyczna dla ciemierników i trzeba je albo spalić, albo wyrzucić do śmieci. Liście wycinamy w całości, po prostu w tym miejscu, z którego one wyrastają.
Wycinając stare liście ciemierników, nie tylko poprawiacie natychmiastowo ich urodę, ale możecie odkryć też coś zupełnie no, cudownego po prostu. Zobaczcie, tu wszędzie pod tymi ciemiernikami jest po prostu setki albo <laughs> nawet tysiące siewek. Większość z nich ma na razie same liścienie, czyli to są tylko takie pierwsze, pierwsze dwa listki, które każde nasionko wypuszcza na początku, na start. I takich siewek nie powinno się ruszać, są po prostu zbyt delikatne. Ale jeżeli dobrze się przypatrzycie, to zobaczycie, że są tutaj też młode ciemierniki, ciemierniki takie, które już wypuściły liście prawdziwe, czyli właśnie takie jak, jak ma duży ciemiernik, tylko oczywiście w skali mikro. I takie siewki można już wykopywać i przesadzać do, do doniczek. Oczywiście to, że znajdziecie takie siewki pod na przykład takim prześlicznym e, ciemiernikiem o bardzo ciemnych kwiatach, wcale nie znaczy, że te siewki, które znajdziecie właśnie tutaj, powtórzą cechy, bo ciemierniki wzajemnie się krzyżują. No i pewnie, jak też pamiętacie z lekcji biologii, wiele roślin rozmnażanych przez siew nie powtarza w stu procentach cech roślin matecznych. Ale to wcale nie oznacza, że to jest coś złego, dlatego że właśnie dzięki tej Tej cesze ciemierników. W naszym ogrodzie mamy mnóstwo przepięknych, bardzo oryginalnych ciemierników, które pokażemy Wam w dalszej części tego odcinka. Większość ciemierników, które tutaj widzicie, to są właśnie nasze siewki, bo tylko zostały tutaj posadzone trzy odmiany. Od razu powiem, że ciemierniki o kwiatach pełnych no, nie powtarzają cech i ich siewki właściwie nigdy nie, nie mają kwiatów pełnych. Żeby uzyskać takie sadzonki, musicie po prostu podzielić roślinę, roślinę mateczną i z niej uzyskać rośliny, właśnie sadzoneczki, rośliny potomne. I jak to robimy, to też Wam pokażemy w dalszej części tego odcinka. Jeżeli podobają Wam się nasze rady, nasz program, zasubskrybujcie kanał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, bo wszystko to pozwala nam rozwijać nasz kanał i docierać do nowych ogrodników i dzielić się z nimi naszą wiedzą ogrodniczą. Zobaczcie, ja teraz spróbuję właśnie wykopać e, te dojrzałe siewki, które już mają te liście właściwie. W sumie naliczyłam y, trzy takie siewki. Mam taką wąską, długą y, łopatkę, można powiedzieć, bo właśnie ciemierniki mają bardzo głęboko położone te korzenie i trzeba y, no, nie uszkodzić ich podczas wykopywania, tak się starać. Y, te jeszcze poczekają na swoją kolej. O, zobaczcie. Tutaj śliczne, e, śliczne korzonki, ładna sadzonka e, składająca się z trzech, z trzech pędów. Nie będę rozdzielać, bo bardzo długo musiałabym czekać, żeby uzyskać ładną, dużą roślinę. Po prostu te trzy sadzonki posadzę do doniczki, no i za jakieś trzy lata powinny zakwitnąć. Pora posadzić moją sieweczkę, czy tam kilka nawet tych siewek. Mam tutaj przygotowane podłoże, z, podłoże do sadzenia, pomieszane z naszym kompostem. Dlatego tak robię, żeby po prostu te siewki miały cały czas styczność z tą ziemią, która jest u nas w ogrodzie. Bo rosły w ogrodzie, miały do czynienia z naszymi bakteriami, z naszymi tutaj różnymi grzybkami, innymi e, drobnoustrojami i organizmami, które żyją w glebie. I teraz jakbym je przesadziła do takiego zupełnie jałowego podłoża, które często jest sprzedawane w sklepach, no to y, boję się, że po prostu one by gorzej rosły, dlatego pomieszam sobie z kompostem i nie zapominam o tym, y, żeby tutaj też dać y, właśnie nawozu tego dolomitu, czyli nawozu wapniowo-magnezowego, bo właśnie takiego podłoża wymagają, wymagają <clears throat> ciemierniki. Specjalnie nie biorę jakiejś super dużej doniczki, żeby ułatwić roślinom zawiązywanie się bryły korzeniowej.
Nic tutaj nie kombinuję, po prostu, po prostu sadzę. Czekajcie, żeby sobie może nie nabrudzić tak. I gotowe. Za kilka lat mam nadzieję, że doczekam się takich kwiatów, bo takie młode siewki kwitną dopiero w trzecim, czwartym albo nawet piątym roku po sie-, po wysiewie i właśnie to jest przyczyną bardzo wysokich cen ciemierników w sprzedaży, bo taka sadzonka kosztuje około dwudziestu albo nawet i więcej złotych, a czasami widzicie w punktach sprzedaży no, oszałamiające, ogromne po prostu kępy ciemierników, gdzie jest mnóstwo kwiatów i one potrafią kosztować już teraz nawet około stu złotych. To dlatego, że szkółkarz czy producent musiał umieścić bardzo dużo siewek i to nie jednorocznych, tylko takich, które już kwitną, a to wszystko kosztuje. No i prawda jest też taka, że te wspaniałe odmiany, które spotykacie właśnie w punktach sprzedaży, jak już Wam mówiłam, nie uzyska się ich przez siew, szczególnie tych o pełnych kwiatach, i one są mnożone in vitro, a to też jest kosztowne, więc stąd właśnie tak wysokie ceny ciemierników. Więc jeżeli zobaczycie gdzieś w sprzedaży takie sadzonki mniejsze, uprawiane samodzielnie przez ogrodników, przez małych szkółkarzy, no to możecie mieć taką pewność, że one zostały właśnie z wielką miłością i powolutku uprawiane, uzyskane i, i warto je kupować, bo będą dobrze czuły się w waszych ogrodach. Napisałyśmy książkę Szkoła Cięcia dwa, która uczy Was, jak ciąć drzewa i krzewy owocowe, żebyście nie musieli powtarzać naszych błędów, a mieli w pigułce podane jak, kiedy i w którym miejscu uciąć w bardzo prosty i przystępny sposób.
dwieście pięćdziesiąt sześć stron nabitych konkretami.
W sumie czterdzieści pięć gatunków roślin owocowych.
Na każdym rysunku są czerwonymi kreskami zaznaczone miejsca cięcia.
Jest też rozdział o tym, jakich narzędzi używać, w jaki sposób ciąć, w którym miejscu, a także po co w ogóle tniemy rośliny. Naszą książkę możecie kupić na w w w kropka sklep twój ogrodnik kropka p l, a na co dzień w mediach społecznościowych, na naszych kanałach na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie znajdziecie mnóstwo wiedzy i inspiracji prosto z naszego ogrodu.
Jak widzicie, siedzę w kępie ciemierników w przedogródku. One rosną w bardzo dobrym miejscu, jeśli chodzi o tak zwane stanowisko, czyli miejsce ocienione, nie, może nie taki głęboki cień, ale jednak cień. Jest tutaj dużo próchnicy, gleba ma odczyn Co najmniej musi mieć obojętny, ale lubią wapienny, więc trzeba to zachować i uszanować. I nie powinno być w sąsiedztwie ciemierników nie powinno być żadnych drzewów, drzew, przepraszam, ani krzewów, które się płytko korzenią, na przykład typu lilaki, bo by im zabierałyby im wszystko, co najlepsze z gleby. Tutaj są kępy, które zostały kupione i zaraz powiem, kupione i, i takie, takie są one tutaj od samego początku. A oprócz tego są kępy, kępy albo kępki, które się wysiały. Czyli z tych kupionych ciemierników wysiały się inne i dzięki temu mamy piękne okazy. Na przykład kupiony ciemiernik o kwiatach biały, o kwiatach pełnych czy może półpełnych. Ta siewka urodziła przepiękne, pojedyncze białe kwiaty o takich, yy, o takim, yy, yy, takiej poświacie zielonkawej. Coś pięknego. Yy, następna kępa, którą kupiłyśmy, jest tutaj za mną z tyłu. O, zobaczcie, różowe. Różowe pełne, piękne. Natomiast ta kępka, która jest tu koło mnie i ma takie ciemne, ciemne, bordowe kwiaty, ale też i ciemne, zwłaszcza młode, młode liście. Zobaczcie, prawie, bo, prawie bordowe są, bordowo-zielone. To już jest siewka, to już jest nasza siewka.
Wyszło słoneczko, zrobiło się cieplej, a tutaj wokół ciemierników od razu zaroiło się od pszczół, które właśnie zbierają sobie pożytek z ich kwiatów. I to jest kolejna super cecha i zaleta ciemierników, że właśnie e, dają pożywienie pszczołom teraz, o tej porze roku, kiedy tak naprawdę jeszcze jest dosyć mało kwiatów w ogrodzie i e, jeżeli jesteście miłośnikami pszczół, to właśnie nawet z tego powodu warto, żebyście przynajmniej jedną kępę ciemierników e, uprawiali. Mamy wiosnę, kwiecień i kolejną ważną sprawą, ważnym zabiegiem przy pielęgnacji tych wspaniałych kwiatów jest nawożenie. Ciemierniki lubią gleby obojętne, no, bardzo dobrze czują się przede wszystkim na glebach e, wapiennych, więc to podłoże przy, powinno mieć przynajmniej odczyn e, e, obojętny, nawet w stronę zasadowego. Dlatego co roku e, obsypujemy je nawozem e, właśnie takim wapniowo-magnezowym, czyli po prostu dolomitem. Możecie też obsypywać je dookoła pokruszonymi, wysuszonymi skorupkami jajek. Różne są sposoby. My używamy akurat tego nawozu i dodatkowo ściółkujemy je dwa razy w roku kompostem.
Zobaczcie, tutaj mam e, takie wiaderko kompostu, ale ja dzisiaj nie położę tu kompostu, dlatego że jest po prostu mnóstwo młodych sieweczek i ja bym je wszystkie przygniotła, przybiła do ziemi i <laughs> boję się, że nic bym nie miała y, z tych siewek, a chcę pozyskać jak najwięcej sadzonek. Dlatego dzisiaj ja użyję innego nawozu. To są wióry rogowe, to jest nawóz azotowy, wolno działający, długo rozkładający się, nawet kilka miesięcy, naturalny. I liczę, że dzięki temu ciemierniki wypuszczą super duże liście, które będą wspaniałą ozdobą ogrodu przez całe lato. No i dzięki tym liściom kępy wzmocnią się, nabiorą dużo sił, dużo wigoru i wydadzą znowu co najmniej tak dużo i tak pięknych kwiatów w przyszłym roku. Oczywiście wy w swoich ogrodach możecie użyć nawozu po prostu wielo, wieloskładnikowego, takiego, którego używacie do nawożenia po prostu roślin rosnących w ogrodzie. Jeżeli jesteście tutaj czujnymi widzami, to może widzicie, że za mną rosną duże krzewy rododendronów, <laughs> czyli rośliny lubiące zupełnie inne podłoże niż ciemierniki, no bo kwaśne. Jak widzicie, udaje nam się po, połączyć oczekiwania obu tych grup roślin. Po prostu te dostają dolomit, a te zakwaszamy najczęściej po prostu siarczanem amonu i jakoś sobie radzą. Rośliny też mają niesamowitą siłę i, i możliwości przystosowawcze, także dają sobie tutaj radę. Zarówno wióry rogowe, jak i dolomit znajdziecie w naszym sklepie na w w w kropka sklep kropka twój ogrodnik kropka p l. A z wiórami, no to tak słuchajcie, już tak się nie przejmuję. To co jest bardzo wydajny nawóz, będzie sobie tutaj powolutku działał.
Jeżeli w swoim składziku z nawozami macie mączkę bazaltową, to również jak najbardziej możecie ją właśnie używać do pielęgnacji, do nawożenia ciemierników, dlatego że ona właśnie odkwasza podłoże, a jest niesamowitą bombą, jeżeli chodzi o minerały i ją również stosujemy w naszym ogrodzie, tylko po prostu skończył mi się worek teraz i nie mogę Wam tego pokazać. Ciemierniki możecie uzyskać z siewu, no ale jeżeli chcecie mieć dokładnie taki sam ciemiernik, drugą roślinę, no to po prostu musicie podzielić kępę. E, ciemierniki nie za bardzo lubią dzielenie i e, dzielimy dopiero kępy, które się już rozrosły, mają kilka lat. E, najlepszym okresem na właśnie podział ciemierników jest czas, kiedy zaczynają przekwitać, aż do lata, ale nie później niż w lipcu, w sierpniu. A jak poznać, że ciemiernik przekwita? No też musicie właśnie zajrzeć do kwiatka. Jeżeli zobaczycie, że staje się seledynowy, a te wszystkie pręciki opadły i pojawiły się torebki nasienne, no to już wtedy wiecie, że On już przekwita. Bardzo ważne jest również, żeby zdążył wypuścić nowe liście, bo każda sadzonka powinna mieć przynajmniej jeden nowy liść. Ja tutaj znalazłam właśnie taką kępę ciemiernika, wykopię ją i pokażę Wam, jak ją podzielić. Przyjrzałam się z bliska moim ciemiernikom i okazuje się, że one dopiero zaczynają wypuszczać młode liście, są w pełni kwitnienia, dopiero pierwsze kwiaty przekwitają i jest po prostu za wcześnie na podział. Chcę, żeby one wzmocniły się już, zakończyły ten wielki wysiłek związany z kwitnieniem, no i wypuściły więcej liści, dlatego e, trzeba to przełożyć i to, jak dzielimy ciemierniki, jak rozmnażamy je właśnie przez podział, pokażemy Wam później w jednym z naszych letnich odcinków, dlatego bądźcie z nami cały czas, oglądajcie odcinki e, i do zobaczenia w kolejnych e, odcinkach, które ukazują się zawsze w niedzielę o godzinie dziesiątej. Dzięki za uwagę, pa pa!